Są tacy twórcy, którzy przez całą swoją karierę tworzą jeden film. Czasem można to uznać za przejaw niezwykłej twórczej konsekwencji, innym razem za obsesyjne zainteresowanie jednym tematem. Jeszcze inni powiedzą, że to po prostu oportunizm. Skoro widzowie kojarzą reżysera z konkretnymi filmami i tłumnie na nie chodzą, to po co w ogóle to zmieniać? W polskiej współczesnej kinematografii takich twórców wyróżnić można co najmniej dwóch. Jednym z nich jest Patryk Vega, drugim Wojciech Smarzowski. I drugie w jego filmowej karierze dzieło pod tytułem Wesele zdaje się umacniać to wrażenie. W tytule swojego najnowszego filmu Smarzowski zastąpił literkę L hebrajskim lamed, co błyskawicznie naprowadza nas na tematyczne tory filmu. Otóż tym razem bohaterowie zmagać się będą z przeszłością naznaczoną antysemityzmem. Łatwo przewrócić oczami i stwierdzić, że oczywiście, że reżyser Wołynia zabrał się za temat pogromu Żydów przeprowadzony przez Polaków, bo przecież to jest właśnie to, co Smarzowski robi. Wykopuje niechciane lub niepamiętane wydarzenia z przeszłości i przedstawia widzom w mroczny, oskarżający sposób. Być może właśnie dlatego postanowił przykryć główną tematykę swojego najnowszego filmu, wypracowaną 15 lat temu weselną zabawą. Trudno jednak pozbyć się wrażenia, że ów Wesele stanowi bardzo słabą przykrywkę pod prawdziwe zamiary reżysera. Co więcej, wydaje się, że użycie tej imprezy jako pretekstu do starcia pokoleń, a przy okazji powrotu do starych wspomnień, to wybór zupełnie nietrafiony. Pierwszym, oczywistym powodem jest fakt istnienia filmu Wesele w filmografii Smarzowskiego, który w bardzo ogólnym założeniu jest filmem bliźniaczym do tego z 2021 roku. Przede wszystkim jednak cała otoczka nabudowana wokół głównego tematu filmu tak naprawdę odsuwa widza od sedna sprawy. Jasne, jednym z celów reżysera jest stworzenie paraleli między rodzącą się nienawiścią wobec Żydów w latach poprzedzających II wojnę światową z dzisiejszą nagonką na mniejszości rasowe i seksualne. Smarzowskiemu nie wystarcza jednak łączenie za pomocą sprytnej pracy montażowej wspólnych dla dwóch płaszczyzn czasowych zdarzeń, jak na przykład naznaczone mową nienawiści msze. Reżyser jeszcze wielokrotnie upewni się, że na pewno wszystkie porównania zostaną odpowiednio odczytane i do znudzenia będzie powtarzać tezę, która czytelna jest praktycznie na samym początku filmu. Efektem jest film długi, napakowany wątkami i piekielnie męczący ze względu na swoją skomplikowaną strukturę. Z tej złożonej układanki głównych bohaterów można wyróżnić trzech. Pannę młodą Katarzynę, w którą wciela się Michalina Łabacz, Ryszarda, ojca Katarzyny, granego przez Roberta Więckiewicza, oraz Antoniego, Nestora Rodu w kreacji Ryszarda Ronczewskiego. Ten drugi jest główną postacią wątku współczesnego, natomiast jego tata, świeżo odznaczony jako sprawiedliwy wśród narodów świata, staje się naszymi oczami na sprawę polsko-żydowską w czasach niemieckiej okupacji. Najciekawszy i najważniejszy jest oczywiście wątek Antka i na szczęście on, jako jedyny z wielu historii dziejących się na ekranie, doczeka się swojej konkluzji. Reszta postaci, na przykład Ela w kreacji Agaty Kuleszy, takiego przywileju już niestety nie uświadczy.
Oczywiście reżysera kusi, by jak najszerzej ukazać paletę polskich postaw i przywar, więc lepiej lub gorzej narysowanych bohaterów jest znacznie, znacznie więcej, jednak ich obecność tylko unaocznia wspomnianą autorską powtarzalność. Jak to bywało w filmach takich jak Kler czy Drogówka, życie każdego z nich napędzane jest najniższymi ludzkimi instynktami. Każdy zdradza każdego, nienawiść i uprzedzenia są jakby wpisane w naszą naturę, a bogacenie się kosztem bliźnich jest jedynym sposobem na życie. Coś, co kiedyś szokowało w domu złym, staje się powoli irytującym znakiem rozpoznawczym reżysera.
Następna zabawa nazywa się Jeźdźcy Apokalipsy.
Jak ją zdradzisz, to cię zapier...
Już wiem, dlaczego na ciebie mówią, że jesteś Żyd.
Tak więc wśród weselnej zabawy, hektolitrów alkoholu, zdrad i rasistowskich wyzwisk, Smarzowski próbuje opowiedzieć autentycznie przejmującą historię, która może wybrzmieć tylko po wielu, wielu latach od tragedii Holokaustu. I zdarzają się w weselu momenty wybitne, a praca nad montażem, który łączy dwie przestrzenie czasowe, zasługuje na osobne wyróżnienie. Reżyser jednak skutecznie odwraca naszą uwagę zabiegami rodem z filmów wspomnianego na początku kolegi po fachu, tanimi dowcipami, stereotypizacją zachowań ogólnie uważanych jako polskich oraz kilkoma kontrowersyjnymi obrazami, które pojawiły się tam, no właśnie, chyba dla samego efektu. Wydaje mi się, że gdyby Smarzowskiemu zależało na naprawdę szczerym ukazaniu trudnego tematu, nie pakowałby się znów w kolejny swojej własnej twórczości, bogatej w takie kwiatki. Wspomniałem, że Nowe Wesele jest bliźniacze do filmu o tym samym tytule z 2004 roku, ale nowemu filmowi Smarzowskiego także szalenie blisko do Wołynia, tego samego reżysera. Najnowsze jego dzieło równie dobrze mogłoby się nazywać Jedwabne, może chociaż przypominałoby o tym, co reżyser naprawdę chce nam powiedzieć. Tymczasem trudno odgadnąć, dla kogo tak naprawdę jest to film. Jest z pewnością w Polsce widownia, która Wesele z wiadomych powodów odrzuci na starcie. Natomiast tych zainteresowanych czeka naprawdę ciężka przeprawa przez tytułowe przyjęcie, bogate, głośne polskie, ale tak naprawdę płytkie i niestety fasadowe i sztuczne. To, co pod spodem, jest fascynujące i przejmujące, jednak z pewnością istnieją sposoby, by ciekawiej i mądrzej opowiadać o naszej przeszłości, bez obligatoryjnego antagonizowania zarówno naszych przodków, jak i nas samych.
To nie są żarty, rozumiesz?
No i cześć. Jakie są teraz procedury?
Widzieliście nowe Wesele? Co myślicie o tym filmie Wojciecha Smarzowskiego? Koniecznie podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Dzięki za obejrzenie tej recenzji. Do usłyszenia następnym razem. Na razie.